Szanowny Panie Marszałku, Panie i Panowie Posłowie, Panie Ministrze, Szanowni Goście na galerii. Przedstawiając opinię klubu Platformy Obywatelskiej - Koalicji Obywatelskiej w sprawie przedłożonych projektów w zakresie składki zdrowotnej, tych przedłożonych przez rząd i jednego z projektów poselskich, chciałabym wyrazić opinię klubu. A zatem jesteśmy za przedłożeniem rządowym. Jesteśmy za przedłożeniem rządowym, bo to jest pierwszy krok w zakresie realizacji rozsądnych rozwiązań dotyczących kolejnych kroków w zakresie obniżania składki zdrowotnej. I tak w tym projekcie rządowym na rok 2025 będziemy mogli, albo przedsiębiorcy nie będą płacić składki zdrowotnej od przychodu związanego ze sprzedażą środków trwałych. To był anachronizm. Dzisiaj PiS się do tego przyznał. Dzisiaj PiS się przyznał w całej rozciągłości, że wszystko, co zrobił, to była jeden wielki zamach na przedsiębiorców. Dzisiaj się przyznają, ale o tym potem. Przedłożenie rządowe mówiące o minimalnej podstawie składki zdrowotnej, która spadnie do 70%, będzie płacona od 70% minimalnego wynagrodzenia. Dotyczyć to będzie przedsiębiorców rozliczających się według skali podatkowej, podatku liniowego oraz rozliczających się na podstawie karty podatkowej. Mamy nadzieję, że z wyliczenia rządowego wynika, że obejmie to 934 tysiące przedsiębiorców, a ogólny koszt to kwota 945 milionów złotych. Jednak te środki zostaną przekazane na NFZ. W 2026 roku to kolejny krok, składka zryczałtowana 9% od minimalnego wynagrodzenia. Składka zostanie urealniona przy osiągnięciu dochodów powyżej 1,5-krotności przeciętnego wynagrodzenia dla podatników płacących składkę według skali podatkowej podatku liniowego będzie to wymiar 4,9%. Dobrym rozwiązaniem w tym przypadku jest również, że przychody powyżej trzykrotności przeciętnego wynagrodzenia płacącego ryczałt składka w wysokości 3,5% wskaźnika.
I mamy wyliczenie i przedstawiał to pan minister, że z nowych rozwiązań dotyczących płacenia składki obniżonej skorzysta 2 600 000 przedsiębiorców. W zakresie projektu poselskiego przedłożonego przez Klub Prawa i Sprawiedliwości chciałabym powiedzieć, dzisiaj państwo przyznajecie się, lejecie krokodyle łzy, że nie ma takiego rozwiązania. A przecież to przez 2 lata wy doprowadziliście przedsiębiorców do tego, że płacą oni takie składki. To wy doprowadziliście do tego, że finansowano różne wydatki poza budżetem. Żadna wielka łaska dla przedsiębiorców, że daliście im wsparcie tarczami antykowidowymi, dlatego że oni na to zasługują, bo oni płacą podatek. Waszym grzechem ogromnym jest między innymi sprzedaż Lotosu dla Saudi Aramco. I to jest jedna rzecz dla sektora zdrowotnego, to może usługi kosmetyczno-dentystyczne dla prezesa Orlenu. I tak trzeba na to patrzeć, co można było o tym mówić. Poseł, mój poprzednik, tak wiele mówił o różnych rzeczach, ale rzeczy niezwiązanych ze składką zdrowotną. Ta składka zdrowotna w wymiarze takim, jakim płacono, doprowadziła, że Narodowy Fundusz Zdrowia ma stratę za rok ubiegły 16,5 miliarda złotych. To jest wasza zasługa. Przy tym 16,5 miliarda złotych to państwo, to wy właśnie do tego doprowadziliście, że z budżetu do Narodowego Funduszu Zdrowia przekazaliście wykonanie pewnych świadczeń zdrowotnych, nie dając i nie wprowadzając za tym pieniędzy. Wyczyściliście do końca rezerwy. Chcemy powiedzieć, dla ochrony zdrowia zapłacono wszystkie zobowiązania, które w tym zakresie są i sami doskonale wiemy, jakim skutkiem są inne ustawy dotyczące wynagrodzeń w ochronie zdrowia. Ale mamy nadzieję i na wsparcie z budżetu, za co dziękujemy, że resort finansów pochyla się nad kolejnymi środkami przekazywanymi do Narodowego Funduszu Zdrowia, w tym przypadku, żeby uzupełnić możliwość realizacji świadczeń. A teraz o inflacji mój poprzednik mówił. To państwo, to wy Przypomnijcie sobie, skumulowana inflacja w wysokości 48%. To przez was taką mamy sytuację. I chciałabym powiedzieć, nierzetelny jest wasz projekt. To kiedy kłamaliście, że wtedy, kiedy wprowadzaliście Polski Ład, że miało to być świetne, czy dzisiaj, jak się z tego wycofujecie? Trudno wam się będzie z tego wycofać, a zatem w imieniu klubu Koalicji Obywatelskiej składam wniosek o odrzucenie w pierwszym czytaniu zgłoszonego projektu, który ma druk sejmowy, numer druku sejmowego 324, to jest poselskiego projektu ustawy o zmianie ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych oraz ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. I na koniec. Wczoraj odbywaliśmy dyskusję na Komisji Finansów Publicznych i na pewno trzeba rozmawiać, jak ma wyglądać finansowanie Narodowego Funduszu Zdrowia i jak ma wyglądać docelowa składka. Panie ministrze, jesteśmy z panem, żeby rozmawiać o tym, ale i z resortem zdrowia, żeby mówić o zabezpieczeniu potrzeb zdrowotnych, ale mitygując czy biorąc pod uwagę kolejne propozycje dotyczące płacenia składki zdrowotnej przez podatników, bo zdrowie jest dla nas ważne. Za projektem rządowym będziemy głosowali, czy projekt rządowy uważamy, że powinien być skierowany do Komisji Finansów i jak najszybciej procedowany, a w tym przypadku projekt poselski z druku nr 324 wnioskiem o odrzucenie na ręce pana marszałka przedkładam pismo.
Dziękuję serdecznie.